Ale chciałam powiedzieć, że mimo to, że Czarek wczoraj przegrał, dla nas wszystkich i tak jest wygranym, bo wiemy, ile czasu poświęcił, żeby się przygotować, ile miał wyrzeczeń. I wiem, że, że nie byłby każdy w stanie pokonać taką drogę. Dlatego nic się nie stało. Teraz na pewno Czarek potrzebuje dużo spokoju. My cały czas bardzo go wspieramy i to, że tego nie pokazujemy na Instastory, to wcale nie znaczy, że tak nie jest. Wczoraj Czarek potrzebował trochę czasu dla siebie, ale ja to rozumiem, bo po prostu trzeba sobie czasami usiąść i samemu w głowie poukładać pewne rzeczy. Ale ja myślę, że on szybko do Was wróci na pewno. No i co? No i tyle. Zobaczymy, czy dalej będzie chciał trenować. No więc będzie miał pewne tam jakieś decyzje do podjęcia. My cały czas go, tak jak mówię, będziemy wspierać. No i do przodu. Buziaczki.